Mimo że ten odcinek publikujemy wieczorem, to biorąc pod uwagę tytuł dzisiejszego odcinka, mógłbym przywitać się za pomocą słów Guten Morgen, czyli dobrego ranka, bo w dzisiejszym odcinku poznamy słownictwo, które pozwoli Ci opisać najczęstsze czynności, które robimy z rana. Zapraszam. Na dobry początek przydadzą nam się dwa, czasami mylone przez osoby uczące się, czasowniki rozdzielnie złożone aufwachen, budzić się i aufstehen, wstawać. Możemy powiedzieć na przykład ich wache um 7 Uhr auf, budzę się o godzinie 7. Ich wache um 7 Uhr auf und ich stehe auf i wstaję. Und ich stehe auf. A jak już wstaniemy, wypada pościelić łóżko. Tutaj przyda nam się zwrot das Bett machen, czyli dosłownie zrobić łóżko. Dann mache ich das Bett. Następnie ścielę łóżko. Dann mache ich das Bett. Następnie możemy przejść do porannej toalety. Tutaj możemy powiedzieć ich gehe zur Toilette, idę do toalety, ich gehe zur Toilette, albo użyć bardziej potocznego wyrażenia ich gehe aufs Klo, czyli idę do kibelka. Ich gehe aufs Klo. Gdy idziemy do łazienki, powiemy ich gehe ins Badezimmer. Ich gehe ins Badezimmer. Albo możemy też skrócić słowo das Badezimmer, łazienka, i powiedzieć ich gehe ins Bad. I to będzie znaczyło to samo. Ich gehe ins Bad. Jeśli z rana hartujemy się zimną wodą, możemy powiedzieć ich dusche kalt, czyli właśnie biorę zimny prysznic. Duschen znaczy brać prysznic. Ich dusche kalt. Ewentualnie, jeżeli mamy trochę więcej czasu, na przykład w sobotę albo niedzielę, dzień możemy zacząć od kąpieli. Wówczas powiemy ich bade, kąpię się. Zwróćcie uwagę, że niemiecki czasownik baden nie jest zwrotny. To znaczy, po polsku mówimy kąpię się, słówko się to jest ta zwrotność, po niemiecku natomiast mówimy tylko ich bade, a nie ich bade mich. Taka wersja byłaby niepoprawna. Poprawna natomiast będzie wersja ich nehme ein Bad, czyli biorę kąpiel. Ich nehme ein Bad. Pozostałe czynności higieniczne wyrazimy następująco. Ich wasche mir die Haare, czyli myję sobie włosy. Ich wasche mir die Haare. Gdy włosy umyjemy, musimy je kämmen, czyli uczesać. Ich kämme mir die Haare. Czeszę sobie włosy. Ich kämme mir die Haare. Z kolei gdy myjemy zęby, to nie używamy słowa waschen, czyli myć, ale putzen, czyli pucować. Ich putze mir die Zähne, czyli myję sobie zęby, pucuję je sobie.
Ich putze mir die Zähne. Jeśli się golimy, powiemy ich rasiere mich. Golę się. Ich rasiere mich. Panie mogłyby też powiedzieć ich rasiere mir die Beine. Golę sobie nogi. Ich rasiere mir die Beine. Po porannych ablucjach pora się odziać. Żeby powiedzieć rozbieram się, przebieram się i ubieram się, użyjemy następujących zwrotów. Ich ziehe mich aus. Rozbieram się. Ich ziehe mich aus. Ich ziehe mich um. Przebieram się. Ich ziehe mich um. Oraz ich ziehe mich an. Ubieram się. Ich ziehe mich an. Czasami musimy sobie jeszcze coś wyprasować. Tutaj z pomocą przyjdzie nam słowo bügeln. Na przykład ich muss mir noch das Hemd bügeln. Ja muszę sobie, ich muss mir noch das Hemd, czyli jeszcze koszulę bügeln, wyprasować. Ich muss mir noch das Hemd bügeln. Jeśli ta audycja pomaga Ci w nauce języka, daj łapkę w górę, udostępnij to nagranie i zostaw komentarz. Dzięki temu bardzo pomożesz nam rozwijać ten kanał. Po tych wszystkich czynnościach pora na śniadanie, czyli das Frühstück. Śniadanie trzeba najpierw przygotować. Tutaj pomoże nam słowo zubereiten. Ich bereite das Frühstück zu. Przygotowuję śniadanie. Ich bereite das Frühstück zu. Możemy też powiedzieć prościej. Ich mache uns das Frühstück, czyli zrobię nam śniadanie. Ich mache uns das Frühstück. A na śniadanie możemy zjeść na przykład jajecznicę z boczkiem, czyli Rührei auf Speck. Ich werde Rührei auf Speck machen. Zrobię jajecznicę z boczkiem. Ich werde Rührei auf Speck machen. Żeby powiedzieć, że śniadanie zjemy, możemy użyć wyrażenia das Frühstück essen, czyli właśnie jeść śniadanie. Ich esse das Frühstück. Jem śniadanie. Ewentualnie możemy też użyć czasownika frühstücken, czyli śniadać. I o ile w języku polskim słowo to jest raczej przestarzałe, w zdaniu o której godzinie pan śniada, spodziewalibyśmy się raczej jakiegoś milorda, który jest pytany przez lokaja, to w języku niemieckim frühstücken jest zupełnie normalnym, współczesnym słowem. Czyli zamiast ich esse das Frühstück z powodzeniem możemy powiedzieć po prostu ich frühstücke. I to też będzie znaczyło jem śniadanie. Natomiast żeby powiedzieć, co jemy na śniadanie, użyjemy wyrażenia zum Frühstück. Na przykład zum Frühstück esse ich, na śniadanie jem ein weich gekochtes Ei, jajko ugotowane na miękko, ein weich gekochtes Ei. Albo Zum Frühstück esse ich, na śniadanie jem, ein hart gekochtes Ei, czyli jajko ugotowane na twardo. No a co to byłoby za śniadanie bez kawy? Robiąc kawę, możemy użyć takiego zwrotu. Ich mache einen Kaffee, czyli zrobię kawę. Ich mache einen Kaffee. No i kawę możemy wypić mit Zucker, z cukrem, albo mit Milch, z mlekiem. Ewentualnie ohne Zucker i ohne Milch, czyli bez cukru i bez mleka. No i tak będzie nawet zdrowiej. Gdy wychodzimy z domu, powiemy ich gehe raus, czyli wychodzę. Ich gehe raus. Możemy też powiedzieć, dokąd wychodzimy, na przykład ich gehe zur Arbeit. Idę do pracy. Ich gehe zur Arbeit. Jeśli najpierw musimy zaprowadzić albo zawieźć dzieci do szkoły, powiemy ich bringe die Kinder zur Schule, czyli właśnie zawiozę, zaprowadzę dzieci do szkoły. Ich bringe die Kinder zur Schule. A jeśli mamy psa, musimy go wyprowadzić na spacer. Ich gehe mit dem Hund Gassi. Idę z psem na spacer. Ich gehe mit dem Hund Gassi. W porządku, kochani, myślę, że z takim zasobem słownictwa już z powodzeniem opiszecie wasz poranek. Pora więc teraz na zadanie, no bo to praktyka czyni mistrza. Jak dokończycie następujące zdanie? Muszę jeszcze wziąć prysznic. Ich muss noch. Muszę jeszcze wziąć prysznic. Ich muss noch. Twoją odpowiedź zapisz w komentarzach, a w piątek sprawdź nasze social media, żeby poznać poprawne rozwiązanie tego zadania. Czy ty też szukasz kursu niemieckiego od podstaw? Czemu więc nie spróbujesz naszej aplikacji Język w 15 minut? Znajdziesz w niej krótkie, praktyczne lekcje, przydatne zwroty, inteligentny system powtórek. Nauczysz się mówić i rozumieć ze słuchu. Link znajdziesz w opisie pod tym nagraniem. Verschiebe nicht auf morgen, was genauso gut auf übermorgen verschoben werden kann. Nie zostawiaj na jutro tego, co równie dobrze można zrobić i pojutrze.